I takie wkręty znalazłem nierdzewne M8 i odciąłem, przypaliłem zapalniczką i zacząłem wkręcać i wlazł normalnie. Musiałem kluczem dokręcać, bo z oporem wchodziło, ale nawet nie trzeba było tego sznurka wyciągać, on zadziałał jak kołek. Tylko końcówkę przypaliłem i tutaj kołnierz akurat jest taki jak ten otwór na tą linkę, więc zajebiście to wyszło, że nie ma żadnych skaz, nie? A do tego wyciągu to wolę mieć, wiesz, oddzielne dwa uchwyty i tu najwyżej łańcuch sobie zapnę i tyle. Bo lepiej się robi właśnie tak w tym uchwycie młotkowym niż w tym równoległym. No tu porównanie uchwytu na triceps z uchwytem na biceps, bo nie da się ich używać zamiennie. Muszą być dwa oddzielne do nachwytu i do podchwytu. No fajnie, że ten na bica ma właśnie ten zaczep na kciuk. Dużo to daje. Jest o wiele lepszy chwyt i mniejsze naprężenia takie na dłoni, nawet tutaj jak się odciskuje to w ogóle tego nie czuć, a siedzi. Ten kciuk dużo daje właśnie, że się tu zaplata. Jak na szabli polskiej.